Po rozpoczęciu II wojny światowej niemieckim jednostkom zaczął doświadczać brak wystarczającej liczby artylerii przeciwlotniczej. W związku z szybkim przemieszczaniem się jednostek pancernych Wehrmachtu postanowiono umieścić ją na podwoziu samobieżnym. W tym czasie trwały już prace nad samobieżnym pojazdem uzbrojonym w sławną 88. Do tego zadania wybrano ciężki niemiecki półgąsienicowy ciągnik SDKVZ-9. Prototyp pojazdu ukończono 31 listopada 1942. Na przekonstruowanym pojeździe za opancerzoną kabiną załogi zamontowano platformę, na której umieszczono działo przeciwlotnicze Flak 37 kalibru 88 mm. Wszystko osadzono na potężnej ramie w kształcie prostokąta. Kabina załogi była odsłonięta od góry, a z przodu chroniła ją opuszczona szyba. Przedział z działem był całkowicie odsłonięty. Platforma posiadała odchylane na czas ostrzału burty wykonane z metalowych kątowników i osłonięte siatką. Podczas strzelania opuszczane były specjalne podpory stabilizujące. W tylnej części pojazdu znajdowały się zasobniki z amunicją i wyposażeniem. Opancerzony był blachą pancerną o grubości 8 mm. Gąsienica pojazdu opierała się na 5 parach podwójnych kół jezdnych owiniętych gumowymi bandażami. Za napęd, w zależności od źródła, odpowiadał silnik o mocy 230 lub 250 koni. Zasięg w terenie wynosi około 130 km. W zależności od tego, czy pojazd poruszał się w terenie, czy po drodze, można było przełączyć tryb pracy na tzw. wysoki lub niski. Główne uzbrojenie, armata Flak 37, miała szybkostrzelność 20 strzałów na minutę. Strzelała pociskami odłamkowymi o masie 9 kg. Do zwalczania pojazdów opancerzonych używane były naboje przeciwpancerne. Przebijały one 165 mm pancerz ustawiony pod kątem 30 stopni z odległości 1000 metrów i 132 mm z odległości 2000 metrów. Oprócz tego, że była to dobra broń przeciwlotnicza, to świetnie nadawała się także do niszczenia czołgów wroga. Zostało wyprodukowanych jedynie od 12 do 14 pojazdów. Produkcja trwała od lipca do września 1943. Masa pojazdu wynosiła 25 ton. Załogę łącznie z obsługą działa stanowiło 11 osób. Długość pojazdu wynosiła 9,32 m, szerokość 2,65 m, a wysokość 3,67 m. Prędkość maksymalna wynosiła 50 km na godzinę. Pancerz był bardzo cienki i wynosił od 6 do 8 mm.
Jeden z egzemplarzy działa trafił w 1943 do Włoch. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, możesz zostawić łapkę i suba, a także napisać w komentarzu pomysł na kolejny odcinek.
This is dedicated to the hip hop dreamers.